Dzień dobry, szczęść Boże, witam serdecznie w Dzień Pański, w niedzielę trzydziestego czerwca. Moi drodzy, dzisiaj niesamowity pokarm daje nam Kościół w postaci Ewangelii zaczerpniętej od Marka z piątego rozdziału. I we wszystkich kościołach na świecie słyszymy dzisiaj długą Ewangelię, historię o tym, jak pewna kobieta od wielu lat cierpiała na dosyć upokarzającą dolegliwość, na upływ krwi. I mówi ewangelista, że yy, chwytała się różnych sposobów, aby zostać uzdrowioną. Wydała cały majątek swój na lekarzy. Niestety, znamy to yy, <laughs> pewnie z autopsji nie jedna osoba. I co? I nic nie pomogło. Różne leki, różnych medyków wynajdowała i nic. Więc była załamana, była w trudnej takiej sytuacji życiowej, można powiedzieć beznadziejnej. No i nagle słyszy o Jezusie. Kiedy słyszy o, o Jezusie, w jej sercu budzi się wiara, że to jest ten, to jest Mesjasz, to jest Syn Boga żywego. Dlatego postanawia w sercu, aby się do Niego przybliżyć, aby Go dotknąć i wtedy wierzy mocno, że przyjdzie uzdrowienie, że Bóg Jahwe ją dotknie, że Bóg Jahwe ją uzdrowi, kiedy tylko dotknie Jego Syna, kiedy zbliży się tylko do Jezusa. Moi kochani, to był jej pomysł na uzdrowienie. Ona miała wiarę, ale miała jak gdyby swój pomysł na to, jak uzyskać to uzdrowienie od Boga. Wepchnęła się zatem między ludźmi, przepychała się przez tłum, aby dotknąć frędzli od płaszcza Jezusa. Chciała tylko dotknąć właśnie koniuszków Jego ubrania. <laughs> To jest niesamowita wiara tej kobiety, że tylko to ona zrobi i wierzy mocno, że Bóg ją uzdrowi. Tak więc, moi drodzy, przepycha się przez tych ludzi. Jest już blisko. Yy, nie zważa na to, że to jest duży dyskomfort, że ona tak naprawdę ma świadomość, że jest kobietą w kulturze żydowskiej nieczystą, że jej tam nie powinno być. Więc ona przełamuje się, przepycha się przez ten tłum i dotyka krańca szaty Jezusa. I moi kochani, wtedy, kiedy ona to zrobiła, nagle w ciele poczuła, że została uzdrowiona. Moc Boga dotknęła ją i została uzdrowiona. I co się dzieje? Historia opowiada niesamowitą yy, rzeczywistość, że Jezus, on się zatrzymał i poczuł tylko, że moc wyszła od Niego. Ale moi kochani, nie miał intencji, żeby kogoś uzdrowić.
Nie miał y, po prostu y, takiego planu, żeby się z kimś spotkać. Nie dotknął tej kobiety, nie zwrócił nawet na nią uwagę, ponieważ to ona gdzieś tam podeszła od tyłu i na swój sposób, swoją metodą, jak gdyby od Boga odebrała uzdrowienie, bo miała wiarę i to wystarczy. I schematy, drogi y, kontaktu z Bogiem, y, metody są już drugorzędne. Istotna jest wiara i Jezus. I wtedy Bóg Ojciec daje wszystko. I moi kochani, i ona to zrobiła. Wtedy Jezus się zatrzymał i rozgląda się wokół tłumu, bo, bo poczuł, że coś jest na rzeczy, <laughs> że ktoś został uzdrowiony przez Ojca. I on się tak rozgląda, rozgląda i dopiero ta kobieta się ujawniła. Niesamowita historia. Moi kochani, co ona nam opowiada? To, że zobacz, że każdy człowiek może mieć indywidualny przystęp do Boga i to jeszcze na swoich zasadach. To nie jest tak, że ty musisz się wbić w jakiś schemat, że ty musisz się w określony sposób modlić, czy w określonych miejscach musisz się spotykać z Bogiem, czy przestrzegać jakiegoś, jakichś formuł, czy sakramentów, czy wchodzić w jakieś yy, rytuały, konkretne tradycje. To nie jest konieczne. Kobieta z dzisiejszej Ewangelii nam to pokazuje. Ona miała swój sposób, żeby przybliżyć się do Boga i odebrać uzdrowienie, które wierzyła mocno, że Bóg jest w stanie to dać. Więc przez Jezusa uzyskała wszystko od Ojca, tak jak sobie zaplanowała. I moi kochani, czego się uczymy z dzisiejszej Ewangelii? Moi drodzy, że to jest niesamowite, że droga do taty jest bardzo indywidualna. Każdy ma inną. Moi drodzy, jeżeli chodzi o formy, możemy się różnić. Ważna jest istota, że przez Jezusa i jesteśmy na kolanach u taty, jesteśmy u Ojca, który wszystko chce nam dać, bo taki jest kochający tata, on wszystko zrobi dla dzieci. Więc przez Jezusa idziemy od razu, pyk, przed tron Ojca i jesteśmy już bogaci, mamy wszystko. I to jest yy, niesamowite, że właśnie ty możesz sobie sam określić metodę, jaka ci pasuje. Czy będziesz się modlił konkretnymi modlitwami, które ktoś przygotował, jakieś litanie, jakieś pacierze. Czy będziesz się modlił na drodze jakiegoś rytuału, Czy będzie to bardzo indywidualna twoja metoda? Lubisz medytować? Lubisz ciszę? Zamknij się w pokoju, medytuj. I przez Jezusa spotkaj się z Ojcem. Lubisz przyrodę? Okej. Idź do lasu, spaceruj, módl się na łonie przyrody. Przez Jezusa spotkaj się z Tatą. Moi drodzy, każdy ma możliwość wybrać sobie sam ścieżkę, bylebyś wierzył i wszedł do Ojca przez osobę Jezusa Chrystusa. I tyle. I cuda będą się działy w życiu każdego z nas. Tak więc, moi kochani, przebudźmy się. Wiara to nie jest schemat. Wiara to nie jest religia. Chrześcijaństwo to jest droga, to jest pasja, to jest relacja. Dlatego bądźmy prawdziwymi uczniami Jezusa, bądźmy prawdziwymi chrześcijanami, nie religijnymi osobami. Tych było dużo za czasów Jezusa i troszeczkę się od nich dystansował. Jezus nie lubił religii. Jezus kocha prawdę, życie, wiarę, duchowość. Przygarnia tych, którzy się nawracają i patrzy na wiarę. To jest klucz, moi kochani. Wiara. I później Jezus. I mamy wszystko. Błogosławionej niedzieli Wam życzę i do jutra. Serdecznie pozdrawiam w ogóle wszystkich z rodzinki naszych prostych słów. I bardzo dziękuję za komentarze, wiecie, bo rozkminiłem ostatnio, że jeżeli ktoś komentuje, lajkuje, to nagle zasięgi nam się powiększają. I bardzo serdecznie do tego zachęcam. Moi kochani, zróbmy to dla ewangelizacji. Nie, żebym ja po prostu się tym karmił, ale to YouTube i Facebook rozeznają, że ten materiał jest cenny i algorytmy go wyłapują jako wartościowy i lepiej go udostępniają innym. Tak więc, kiedy napiszesz jakiś komentarz, co Ciebie na przykład poruszyło w tej Ewangelii, albo może pytanie jakieś masz do mnie, z chęcią odpowiem. Będę śledził wszystkie komentarze bacznie. Piszmy dużo i wtedy po prostu będzie się nasza ewangelizacja rozszerzała. Niech te proste słowa docierają do, do kolejnych mm, osób, które pragną naśladować Jezusa, tak jak ja i Ty. Okej, dobrej niedzieli i do jutra.